Witam wszystkich. Akwarysta z Wrocławia z tej strony. Jakiś czas nie było filmu, ale było to związane z tym, że albo po prostu kompletnie nie miałem weny twórczej, <laughs> albo mnie nie było we Wrocławiu. Ale już jestem. No, jak to wygląda? No, ja myślę, że ja tutaj nikogo nie oszukam, że to wygląda dobrze. No, znaczy tak, zależy co, bo trawnik Pogostemon, jaki Pogostemon? Micranthemum Monte Carlo. No, bardzo, tak bym powiedział, że optymistycznie. Bo wiadomo, mogłoby to wyglądać, o, teraz dobrze, mogłoby to wyglądać 100 razy lepiej, ale no nie wygląda tragicznie. Pogostemon erectus. A tutaj wygląda nieźle, bo zaczyna rosnąć i wypuszczać łodygi z boku. Micranthemum umbrosum. No właśnie. Micranthemum umbrosum zgniło całe. I Micranthemum umbrosum zaczęło wypuszczać z góry takie zielone pędy, widać, że żywe. Widać, że ta roślina miała chęć do życia, ale ja nie miałem już chęci na tą roślinę w tym akwarium, więc po prostu jej tutaj nie ma, ale posiadam ją dalej i wrzuciłem ją do akwarium, gdzie rośnie wszystko. Jakie to akwarium? Myślę, że już każdy się domyśla. Roślinniak, ten mój drugi z bojownikiem. Hygrophila polysperma Rosenwick. O, przepraszam. Hygrophila polysperma Rosenwick. Bardzo dobrze. To jest roślina, która rośnie najlepiej w całym tym akwarium. Ona teraz wygląda niepozornie, bo ona przed chwilą przeszła potężne cięcie. Zresztą tu widać jedną sadzonkę ściętą i tam jest jeszcze druga. Także to ona się ma, no dobrze, może nie świetnie, bo rośnie jeszcze zielona, ale ja wiem dlaczego. Ja ostatnio bardzo mało świeciłem, bo miałem tutaj potężną glonozę. Tu szyby były zielone, trochę zaniedbałem. <laughs> Dzisiaj to akwarium tak konkretnie wyczyściłem, poleciało tak 40%, 40% podmiana. Nawożenie skorygowałem do samego mikro, to tak też bardzo ostrożną dawkę.
Więc powinno być lepiej. Ludwigia Super Red. Nieźle. No, mogło, wiadomo, zawsze może być lepiej, ale nie ma tragedii, jest git. Rotala Wallichii. Ani dobrze, ani źle. Ona po prostu jest. Wypuszcza sobie pędy od korzenia, tak z boku. Ja ją też przyciąłem, wsadziłem obok. Także, no, też optymistycznie. Jeżeli chodzi o całość akwarium, o, może tak z kąta, to nie będę was oszukiwał. Naprawdę nie ma tragedii, ale spodziewałem się czegoś lepszego. Cieszę się, że trawnik jako tako się trzyma. Myślę, że mogłoby być lepiej, ale myślę też, że jakoś to wszystko skoczy do góry. Przepraszam was jeszcze raz, że nie było tego filmiku. Teraz już wracamy do takiego systemu normalnie piątek, ewentualnie jeszcze jakiś filmik w ciągu tygodnia. Jeżeli chodzi o zwierza w tym akwarium, to to co widać, ślimaki tylko. Bo ja po pierwsze nie mam pomysłu, a po drugie to akwarium nie jest jeszcze gotowe. Jakby ktoś był ciekaw, kiedy wpuszczać zwierza do akwarium, to po pierwsze im dłużej czekacie, tym lepiej. Oj, mam zapchany skimmer w krewetkowni. O krewetkowni będzie odcinek, możliwe nawet, że jutro. Także o Boże, wyrwa... Aha. Czekajcie ze zwierzem jak najdłużej, no chyba że tam jakieś ślimaki wrzucacie, no to wiadomo, że tam można, nie wiem, po paru dniach, żeby pomóc trochę, wspomóc bakterie nitryfiltracyjne. Ze ślimaczorów tutaj są rozdętki, zatoczki, jest jedna ampularia. W ogóle tą rozdętkę to dostałem razem z roślinami przez przypadek. Ja ją zauważyłem, ale ją wrzuciłem. Doświadczony akwarysta trochę bardziej po prostu też widzi, że jesteś młodym akwarystą i oglądasz teraz ten film, to będziesz wiedział. Z czasem będziesz wiedział, ale doświadczony akwarysta po prostu widzi, kiedy jego akwarium jest gotowe na mieszkańców. Ja widzę, że to akwarium jeszcze nie jest gotowe. Nie wiem, co ten zatoczek robi. Tam nie ma żadnego glona, on tak sobie po prostu lewituje. No cóż. <laughs> Zatoczki tak czasami mają.
Także ja widzę, że to akwarium jeszcze nie jest gotowe na żadnego mieszkańca. Ja jeszcze nie wiem, co tu chcę i czy chcę. Może tu będą jakieś krewetki po prostu. Nie wiem, zobaczymy. Z mojej strony na dzisiaj jest to tyle. Trzymajcie się, cześć, dzięki za oglądanie. I jeżeli filmik się spodobał, to zachęcam do łapki w górę. Jeżeli jesteś nowy i chcesz zostać na dłużej, to możesz kliknąć subskrypcję. A, jeszcze jednej roślinie nie powiedziałem. Limnobium. Limnobium nie jest źle. Odżyło bardzo w tym akwarium, także to znaczy, że tych dużo substancji organicznych jest w wodzie. Także jest fajnie. Podoba mi się to akwarium, lubię je. I na dzisiaj z mojej strony jest to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.